Liceum Ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika w Tarnobrzegu obchodziło sto dziesiątą rocznicę swojego powstania. Z tej okazji zorganizowano zjazd absolwentów, na który zjechali uczniowie z różnych zakątków świata. Królowały wspomnienia, nie zabrakło spotkań po latach oraz radosnego świętowania. Jak absolwenci wspominają swoją naukę w placówce i czym jest dla nich popularny w regionie Kopernik? To jedna z wiodących szkół w regionie, wyróżniająca się na mapie całego województwa. Od lat świadczą o tym wyniki matur, olimpiad i aktywność młodzieży. Świadczą o tym również absolwenci, którzy pracują od lat dla dobra Tarnobrzega lub wyjechali dalej, by spełniać swoje zawodowe plany. Zgodnie z tradycją, co pięć lat placówka organizuje zjazd absolwentów, by wspominać i świętować jubileusz tarnobrzeskiego Kopernika. A wszystko zaczęło się już w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku.
Koło Włościańskie w Radzie, w Radzie Powiatowej wystąpiło z inicjatywą utworzenia w Tarnobrzegu szkoły średniej. Poparcie i aprobata takich ludzi jak hrabia Zdzisław Tarnowski i Michał Bobrzyński, ówczesny namiestnik Galicji, zaowocowały utworzeniem dwudziestego drugiego sierpnia Wyższej Szkoły Realnej z siedmioletnim cyklem kształcenia i trzema językami: polskim, francuskim i niemieckim. Pierwszym dyrektorem tej szkoły był pan Stanisław Sobiński.
To w tym miejscu, w murach starej i nowej szkoły, przeżywaliśmy wspólnie sukcesy i porażki. Snuliśmy marzenia i sny o potędze. Rodziły się bezinteresowne przyjaźnie i ulotne, nietrwałe miłości. Poddajemy się więc wspomnieniom i nastrojowi wspólnie spędzonych tu chwil. Jesteśmy znowu młodzi, jesteśmy razem.
Jubileusz i zjazd absolwentów to okazja, by przypomnieć sobie, jak szkoła powstawała i komu najwięcej należy zawdzięczać. Wspólne świętowanie to także okazja na wyeksponowanie najważniejszych wydarzeń w historii szkoły. Tarnobrzeski Kopernik przetrwał dwie wojny, okres Polski Ludowej oraz wiele zmian prawnych i administracyjnych. Przeszkód było sporo, ale szkoła zawsze potrafiła dostosować się do wymagań i kształcić na miarę czasów.
Z naszej szkoły wychodzą wspaniali ludzie. Że to, co my robimy, bo myślę, że mogę spokojnie tak dalej mówić, to, co my robimy w szkole, jest czymś wspaniałym, czymś, co, czego każdy z nas nie docenia, jak wychodzi ze szkoły, docenia po latach, docenia po wielu latach, kiedy już spotykamy się wielokrotnie, po wielu latach, czasem po dziesięcioleciach, spotykamy się i widzimy siebie wzajemnie, czasem się poznajemy, czasem trochę mniej.
Ale, ale wtedy doceniamy, co dostaliśmy tutaj, w tym miejscu, w naszej szkole. W naszej szkole, bo to jest nasza szkoła. To jest nasza szkoła, nasza buda. Ja swoim uczniom zawsze mówię, pamiętajcie, kończycie dobrą szkołę. I pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo, bardzo, bardzo dobra szkoła.
Niezmiennym pozostaje fakt, że tarnobrzeski Kopernik odgrywa wciąż istotną rolę w lokalnej oświacie i kulturze. Pamiętamy o przeszłości, a tym lepiej również patrzymy w teraźniejszość i przyszłość. Nie trzeba nikogo specjalnie przekonywać, że dzisiejsza szkoła, również nasza szkoła, musi sprostać wielu wyzwaniom współczesnego świata. Tylko w ten sposób możemy kształcić i wychowywać młodych ludzi na mądrych, wrażliwych, odpowiedzialnych obywateli Polaków.
Specjalnie na ten jeden dzień wiele osób zostawia swoje obowiązki i wraca z sentymentem do Tarnobrzega, by spotkać się ze swoimi szkolnymi kolegami i przyjaciółmi. Tegoroczny jubileusz był wyjątkowy także z tego powodu, że obecny prezydent Tarnobrzega Dariusz Bożek to człowiek, który dużą część swojego życia związał z liceum ogólnokształcącym. Najpierw jako uczeń, następnie jako nauczyciel i dyrektor placówki.
Maj siedemdziesiąt dziewięć. To był piękny maj, drodzy Państwo, było słońce i matura. Moja matura. Pamiętam, jak w maju wychodziłem z tej szkoły ze świadectwem zdanej matury. Bardzo trudno mi jest dzisiaj mówić do Państwa, mimo tego, że przecież przez trzydzieści pięć lat byłem nauczycielem, ale właściwie to ja jestem nim nadal. trzydzieści pięć lat bycia tu wśród Was, wśród ludzi, których będę pamiętał do końca życia. Nigdy ich nie zapomnę. I wiem, że to, co było w tej szkole, to było to, co było najpiękniejsze, najwspanialsze i, i tego nigdy z pamięci swej ani nie wyrzucę, ani nikt tego nie wykreśli.
Zjazd absolwentów to okazja, by spotkać się po latach i wspominać czasy szkolnej ławy. Szczególnie mocno wspomina się w tym dniu osoby, których już z nami nie ma. Mimo zmieniającej się rzeczywistości, szkoła potrafiła sprostać wymaganiom. W czasach, gdy sytuacja społeczno-polityczna w Polsce była wyjątkowo trudna, szkoła pełniła szczególnie ważną funkcję wychowawczą.
Uważam, no bardzo fajna impreza, tylko yy, yy, cały problem polega na tym, że Tarnobrzeża nie ma w ogóle absolwentów, którzy tu mieszkają od x lat, bo ja tu przyjeżdżam od dwudziestu pięciu lat, pokonując znaczne odległości. Nasze, nasze grono się niestety z każdym zjazdem zmniejsza, z wyjątkiem tego dziesięć lat temu, które miało miejsce, gdzie faktycznie frekwencja dopisała i wielu kolegów spotkałem po czterdziestu latach. I tak się składa, że dzisiejszy dzień jest zarazem pięćdziesiątą rocznicą naszego, naszej matury. Także w ubiegłym, ubiegłym zjeździe było czterdzieści, teraz pięćdziesiąt, więc to jakoś taki też dodatkowy, dodatkowego smaczku dodaje temu wszystkiemu.
Sentyment mam do szkoły z tego powodu, że w tej szkole uczyli się moi rodzice, ja, nasza córka.
A potem jestem jeden z nielicznych z naszej klasy, który mieszka w Tarnobrzegu i może dlatego ten sentyment mam. Przechodzę co jakiś czas koło tej szkoły. W środku nie bywam, bo tam władza się usadow- usadowiła, ale sentyment został. Tylko że Tarnobrzeg się tak błyskawicznie zmienia, że ci, którzy przyjeżdżają, to już nie widzą tych starych budynków, a wspomnienia zostają.
Na szkolnym placu zgromadziło się wielu absolwentów placówki, którzy w wielu przypadkach w Tarnobrzegu już nie mieszkają, ale z wielką radością postanowili tu wrócić. Szkoła to wyjątkowe miejsce dla każdego człowieka. To tu zawiązują się przyjaźnie, które potrafią przetrwać całe życie.
No właśnie i jakoś przetrwały i o dziwo rozpoznałyśmy się.
Tak, tak.
Ja byłam w dziewięćdziesiątym dziewiątym.
Ja też.
Jaśkę poznałam, Beatę też. Baśka nie była wtedy.
Nie.
Tak, ale przetrwały, przetrwały i myślę, że da, nadal przetrwają.
My już nie pierwszy raz jesteśmy na tym, na takim zjeździe. Niektóre z nas przyjechały z bardzo daleka, także bardzo nam to sprawia przyjemność, że możemy się spotkać po tylu latach i w tej szkole i rozpoznać się.
No właśnie. I rozpoznać jeszcze.
Liceum Tarnobrzeskie jest w rankingu najlepszych liceum, liceów w Polsce, także sprawia nam to przyjemność, że w takiej szkole byłyśmy.
To jest niesamowite miejsce. Po czterdziestu latach ukończenia, no czterdziestu siedmiu latach ukończenia liceum i po prostu nie poznałabym Tarnobrzega, bo nie jestem z tych stron, troszeczkę z, trochę z dalsza.
Siedmiu latach.
Także po prostu jestem zaskoczona, mile zaskoczona organizacją tej uroczystości i, i byłam dwadzieścia lat temu również. Bardzo mi się spodobało, jak to wszystko było zorganizowane i przyjechałam w tym, w tym roku również.
Czekałam na moje koleżanki z liceum czterdzieści siedem lat i z utęsknieniem, gdy dowiedziałam się, że one będą, więc postanowiłam się wybrać. Jest to spotkanie bardzo wzruszające. Muszę panu powiedzieć, że łezka się wokół kręci.
Ja też zobaczyłam w kościele, to od razu.
Tak, miłe wspomnienia i zdjęcia.
Tak, i zdjęcia mamy, i wspominamy.
No, jest to niepowtarzalne.
Poza częścią oficjalną odbył się koncert z udziałem szkolnej społeczności, tradycyjny bal oraz ognisko dla absolwentów. Zjechali nie tylko uczniowie, ale również byli dyrektorzy i nauczyciele. Po latach było co wspominać, a atmosfera znacznie różniła się od tej podczas lekcji.
Z perspektywy lat to super. Wtedy trochę gorzej wyglądało. No bo niestety to każdy chyba wie, że jak się człowiek uczy czegoś, a jak ma problemy, no to nie jest zachwycony ze szkoły, a po latach jest cudowny. Nasza klasa jest fenomenalna. To jest czwarta E, rocznik siedemdziesiąty szósty, matura.
Tak, dzisiaj się spotykamy.
Dzisiaj się spotykamy, spotykamy się prawie że co rok, prawie, bo na zjazdach zawsze i spotykamy się głównie Po południu, gdzieś tam w jakimś lokalu.
Oczywiście, że fajna sprawa i wszyscy wspominamy. Ja z Kaziem byłam od podstawówki, także mówię, że w ogóle się facet nie zmienił przez ten czas. No tak miło, miło, miło po, po, patrzeć, jak inni też się starzeją. No ja chodziłam jeszcze do tego głównego budynku szkoły i, on mi, i, i dla mnie to jest sentymentalny budynek. Tutaj już trochę nie jestem u siebie, wy tak inaczej to odbieracie. Ja tu wprawdzie rzadko bywam teraz, bo coraz, coraz rzadziej bywam, bo też i rodzina mi się tutaj wypruszyła, ale zawsze mi się gęba uśmiecha na widok swoich koleżanek ze szkoły.